Kurwa, ale rak. Uff. Lagi? Ej, są lagi czy nie? No wstałem dopiero, kurwa. Są lagi? Nie, serio się pytam, no bo jak są lagi, no to chuj, kurwa. No jestem gdzieś na wypizdowie, stary, to nawet Wi-Fi, kurwa, nie działa. Ja pierdolę. Nakurwiam na początek. Mogę zrobić komuś dobrze. Nie, no wiesz, problem jest taki, stary, że ja tego routera, kurwa, nie mam, a tu jest taki problem, że jestem na... Nawet, kurwa, w mieście nie jestem, rozumiesz? Ja jestem gdzieś, co kurwa nie ma swojej nazwy. Jestem w wypizdowie, kurwa. I tyle. Za dużo czasu spędzać, medytując. Chuj nie fest? To poczekajcie. Poczekaj, to ja muszę spodnie, kurwa, założyć. Jak muszę normalnie. 4K Ultra HD. Dobra, chłopaki, poczekajcie, ja odpalę jeszcze raz. Dobra? Ej, halo. Siema, siema, odpalę jeszcze raz. Zobaczymy, jak będzie działać, dobra? Siema. Ej, siema, dalej są lagi grube? Dalej jest kurwa zamuła? Siema. Siema.
Co? Jest gitara teraz ok? Nie, lagów, siema, jest git. Dobra, słuchajcie, ogólnie sprawa wygląda tak, że kurwa jest git tylko dlatego, że jesteśmy pod Wi-Fi. <coughs> Jak wyjdę kurwa z tego Wi-Fi, to będzie chyba kurwa nie ok. Więc mamy lipę małą. No ale dobra, najpierw sobie muszę kawę zrobić i zajarać szluga. To moja pa? Nie no kurwa. Jebany syf. Nie ma na Mazurach Saderiusz. On by jej nie pomógł teraz, wiesz, bo ogólnie to jest śmiesznie, ale kurwa internet jest jeszcze gorszy niż był. Był. Nie bił, kurwa, był. Dobra, ej, raz, dwa, trzy, słychać mnie? Widać mnie, kurwa? No. Ej, mam taki problem, bo ja kurwa zapominam zawsze, bo to jest ten gazówka, co nie? I muszę tak nasłuchiwać kurwa uchem, z której dziury gaz leci, kurwa, i nie pamiętam. Kurwa, ile much tu się nazbierało, o kurwa. Co jest? Nie, to za mało. O. Kończysz się? Kurwa. Zajebiście, stary. Więcej będę miał świętego spokoju z rana. A właśnie, a propos, jakby ktoś pytał, nie pijcie kurwa tego, okej? Dobra? Nie pijcie kurwa tego, bo będziecie kurwa mieć sranie jak cholera. Na pewno nie pijcie tego więcej niż jedna... No ja tego wypiłem kurwa 1/4, czy 1/3 w 3 dni. Czy w 2. Także nie polecam. Trochę się kurwa zapędziłem. <laughs> Ej, dobra. To poczekaj. Ej, widzowie. Dobra, kurwa. Kurwa, działa w piwnicy internet? Dobra, Maroko, zamknij pizdę, kurwa, ogarnij, czy działa na... Jak nie będzie działał, to i tak się kurwa wyłączę i się odpalę na wieczór. Nie musisz kurwa wszystkim oznajmiać swojego wylotu z tego kanału. Kitek? Nie no, Maroko, nie jestem toksik.
<clears throat> Dobra, wróciliśmy chyba. <clears throat> Co taki niewyraźny? Tutaj, jakby mnie ktoś kurwa napadł, to nawet nie mógłbym poinformować nikogo o tym, bo mi by kurwa Orange kazało zapłacić 20 zł więcej za informację. Kurwa jebani. Ej, ale serio, ile jest piksel? Czemu jest 35 FPS-ów, kurwa? Miał być 24. Yeah. Halo. No to zajebiście, kurwa, nie wiem, może ktoś sobie na wodzie obejrzy, ale ogólnie jest taka lipa, że mam kurwa jeden uploadu na tej wsi jebanej. Po co mi dwie brody? Żeby na jednej mogła skakać moja dziewczyna, a na drugiej ty. Dobra, sobie kawkę zrobię. Zapierdalaj po router. Gdzie kurwa do salonu? Ja nawet jakbym tutaj sobie chciał kurwa, nie wiem, pornosa odpalić, to bym musiał kurwa czekać pół godziny, nim się załaduje, więc po drodze bym już pewnie kurwa skończył. To jest kurwa przejebane. No w sumie mordę masz jak trampolina, a śmiesznie, że piszesz o trampolinie, bo akurat mamy trampolinę w ogródku. Jak nie masz neta, to nagraj, jak rąbiesz drewno i wstaw na YouTubie. Co mam ci kurwa nagrać vloga stary, jak czym napierdalam se drewno po prostu i napierdalam siekierą. Cyk, cyk, cyk i mam wszystko ci tak poprzy piosenki kurwa i to ci wstawić? Dobra, to dajcie mi jakąś piosenkę. Jak nie masz neta, to nie rób live'ów. No i ma to kurwa sens, prawda? Ale obiecałem widzowi, że będzie o 5, wiesz? I chciałem się widzowi odpalić, bo wiedziałem, że któryś z was już będzie tutaj kurwa czekał. Z nożem. Gotowy. A pamiętajcie, <clears throat> moje nowe motto brzmi: jak obiecujesz, to dotrzymujesz. Proste. Może nie do końca, ale chociaż jakąś daną część tego. <clears throat> Te płateczki pierdolne. Siema, pójdę nagrać vloga dla was z bicia kurwa drewna. Nie, a tak serio to pójdę na dwór zobaczyć, czy jest tam internet. Może jakoś uratujemy w jednym miejscu. Może coś się wykombinuje. O, chcecie zobaczyć kota? Czy macie wyjebane w koty? Łokieta. Ej!
Mam takie dwa, kurwa, kiteły. Dzięki, chciałem się pochwalić. Ja ogólnie czuję się, jakbym robił live'a na Instagramie, kurwa. Bez kitu. Instagramie. Gdzie papuga? Musi się udać. Papuga śpi jeszcze, wiesz? Pozdrawiamy z Instagrama. Streamy. Nie wiem, bo kurwa każdy ma jakieś swoje takie... Nawet nie wiem, jak to nazwać. Ale zawsze... Co się mówi na YouTubie, kurwa, jak wrzucasz internet? Wrzucasz odcinek. Internet i... No. Czy ty masz taki zamiar z takim internetem? Nie, kurwa, Joki. Daj poziomie telefon. No i co ci to kurwa da, stary? Co ci to da? Tak telefon. Lepiej? Nie, kurwa, nie lepiej. Więc tak, widzowie. Jako że kurwa nie mogę, nie możemy zrobić streama, ponieważ Mazury to kurwa miejsce bez internetu, to dzisiaj wam pokażę, jak się robi kawę. Bierzesz sobie kurwa szklankę, wsypujesz sobie kurwa kawę, zalewasz kurwa mlekiem, znaczy wodą, ale nie dużo, i napierdalasz kurwa hektolitry mleka.
Beka z ludzi, co robią kawę w szklance. Słuchaj, robię kawę w szklance, bo nie stać mnie na kubek. Plus mam tych szklanek bardzo dużo i idealnie pasują do szluga. Bo wyglądam jak typowy kurwa menel. Wlewam w kurwę mleka. Ej, widzowie, jak się robi kurwa taką herbatę, znaczy kawę z rana, to ile dajecie mleka? Bo ja daję 50%. Daję 50% wody, 50% kawy i 50% mleka. Ile metrów kwadratowych? Wiesz co? Problem jest taki, mordeczko, że chyba jedyne rąbanie, jakie będę miał, <coughs> to jak skończę streama i se pójdę pod prysznic, bo mi internet tutaj kurwa nie działa. Nie spodziewałem się takiej kurwa, że tak to się potoczy wszystko. Ale mogłem się domyśleć. Dobra. Dobra, słuchać mnie. Kurwa, słyszysz mnie? Daisy, schodź. Mikro? Już, poczekaj, wychodzimy na dwór. Dobrze widać? Lepiej niż na Wi-Fi? Nie, tak serio. Co? W chuj lepiej? O kurwa, wiele lepiej. <clears throat> Dobra, widzowie. Co ja robię? Poczekaj, kurwa, stary. Pokazać ci, jak ja kurwa stoję. Jest w chuj zimno, a ja kurwa se... <laughs> Także kurwa, poczekaj, bo kurwa <laughs> sprawdzam sobie, jaki jest internet na zewnątrz. I... <laughs> I kurwa, <laughs> drip kapć. Stary, zobacz. Masz takie kapoty, kurwa. Ej, dobra, widzowie. Stream za minutę, bo idę z drugiej strony domu, a muszę przejść przez dom i tak wypierdoli, ok? Muszę zobaczyć, gdzie jest internet. Kurwa, latarki nie ma żadnej. <coughs> Siema. Siema, siema. Ej, ej, ej. Ale wiecie co? Widzowie, to nie ma znaczenia, bo jest ciemno jak w piździe i nic tu kurwa nie ma. Zamieszki. Poczekaj, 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 muszę to ogarnąć. Powiem wam tak. Dobrze jest? Elo. Pfu. Ja pierdolę, jaka ciemnota. Poczekaj, może lagować. Jak